Z tej strony Fazjow, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dziś gra Brawl Stars. No, dzisiaj sobie trochę już powbiłem pucharków jeszcze wczoraj i przedwczoraj. Nie przedłużamy, lecimy do arenki. Arenek będzie z kilka, gram z moim przyjacielem Red Bullem. Takie konto sobie założyłem. I co, lecimy. Będziemy mieli już 3 power cubesy. Ja tu pójdę na tą Rosę. Tak. I tak, dobra. I mamy już 4 power cube, więc polecimy na sam środeczek. Sprawdzimy, czy jeszcze są jakieś skrzyneczki. Jest jedna skrzyneczka, to sobie zniszczymy. Tu mamy Jessie. Tak, to jest Jessie z Coltem. Tam pójdziemy do mojego przyjaciela. Tu, bo tu mamy Jessie. I dobra, Jessie jest pokonana. Teraz Colt i Colt też. Dobra. Zostały 3 drużyny. Mamy już 10 power cubesów. Tam misiu prowadzi do Shelly i do Rosy. I zniszczymy ich. Tutaj tak się wycofam, puszczę miśka i pójdę na tą Rosę. Uciekłem na końcu i mamy wielkie wsparcie. Pójdziemy teraz sobie za misiem, bo misiu najlepiej wie, gdzie iść. O, doprowadził nas do Poco i też do Nity i tą Nitę i Poco tak pokonaliśmy, czyli pierwsza ręka udana i się z tego cieszymy, więc lecimy do kolejnej, bez przedłużania. O, nawet zrobiłem zadanie, misję. No, mój kolega chyba wybiera postać. No, i kogo on tu weźmie? Kogo weźmiesz, no? Chyba Franka wziął, bo tam nie patrzyłem. Okej, jesteśmy w drugiej arenie. Tu spróbuję zniszczyć tego Karla, to będzie ciężko, bo ma tego killa. To jest Bull, a tu jest Tick. Tego Ticka bardzo bym chciał zniszczyć. I tu mamy drugiego Ticka, o proszę. Jakiej okoliczności.
Będziemy tutaj, tu się leje tik z Karlem. Karl, a ja go dokończyłem i za nami jest Bull. Bull, zły Bull. W nowym przebraniu. No, tu, o, jest drugi Bull. On się tu, tam jest Stick, to jest Bull. Ja pójdę tej strony. Dobra. Wow, wow, wow. I nie udało mi się ulta, ale jak umieram, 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 mayday, mayday. Umarłem, ale dobra. Tu kolega może coś robi, ale nie, niestety przegraliśmy. No trudno. To był taki szybki odcinek, ale życzę miłego piątku, miłego całego tygodnia, miłej soboty, miłej niedzieli. No nie wiem czego jeszcze, no żeby ten koronawirus minął. No i trzymajcie się ciepło, no i cześć!